Dzień dobry, moi kochani. E, Wczoraj zostałem, wczoraj zostałem zapytany o moje zaangażowanie przed e, drugą turą prezydencką i była to bardzo fajna dyskusja. Jednym z pytań, e, jednym z pytań było, dlaczego, dlaczego ja się angażuję. Odpowiedź dla mnie jest, jest oczywista, mimo iż niezrozumiała była dla, dla mojego rozmówcy. Zanim podzielę się z wami moją odpowiedzią, chcę tylko powiedzieć, że, nie, że ja nie jestem patriotą. A i ani Polska, ani Irlandia nie jest moim domem. Żyję tutaj, ale moje miejsce docelowe jest inne. Tam, gdzie podążam, będzie mój dom i będzie moja ojczyzna. Więc tym bardziej nasuwa się pytanie, więc po co się angażujesz? Odpowiedź, jakiej chcę udzielić, będzie niezrozumiała dla wielu ludzi, a już na pewno dla tych, dla których wartości chrześcijańskie nie są najistotniejsze. Dlatego daruję sobie przekonywanie, przekonywanie tych właśnie ludzi. Chciałbym natomiast skierować to nagranie do ludzi, którzy nazywają siebie chrześcijanami. I powiem więcej, czytają i uznają Biblię jako Słowo Boże. Moja odpowiedź, dlaczego się angażuję, znajduje się w liście do Efezjan w piątym rozdziale sześć jedenaście i od szóstego, od szóstego wersetu. Niechaj was nikt nie zwodzi próżnymi słowy. Z powodu, z powodu nich bowiem spada gniew Boży na nieposłusznych synów. Nie bądźcie tędy wspólnikami ich. Byliście bowiem niegdyś ciemnością, teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jako dzieci światłości, bo owocem światłości jest wszelka dobroć i sprawiedliwość i prawda. Dochodźcie tego, co jest miłe Panu, i nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej karćcie. Myślę, że odpowiedź, dlaczego się w to angażuję, właśnie wybrzmiała. Nic więcej nie trzeba dodawać do tego, Słowo Boże samo się tłumaczy i samo przynosi odpowiedzi na, na pytania. Tak również jak wcześniej powiedziałem, mam świadomość tego, że ta odpowiedź nie będzie zrozumiała dla ludzi, którzy Słowa Bożego nie czytają i dla których wartości chrześcijańskie nie mają absolutnie żadnego znaczenia, którzy żyją tutaj w ciele i, e, i według ciała rozumują.
Następny fragment, który chciałbym, który chciałbym, aby, aby bardzo mocno się przebił do, przede wszystkim cały czas zaznaczam, do chrześcijan, do chrześcijan, dla których, dla których Słowo Boże powinno być wartością. W Księdze Izajasza pięć dwadzieścia jest takie słowo: biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem. Ciemność czynią światłem, a światło ciemnością. Czynią gorycz słodyczą, a słodycz goryczą. Znowu nie trzeba więcej tłumaczyć, nie trzeba więcej tłumaczyć, wystarczy pootwierać, pootwierać trochę uszy yy, i zadać sobie pytanie. Ja wcześniej powiedziałem, że nie utożsamiam się, nie utożsamiam się z żadnym z pretendentów do Pałacu Prezydenckiego. Aczkolwiek jako chrześcijanin nie wyobrażam sobie oddać głosu na człowieka, który w swoim programie ma śmierć nienarodzonych dzieci, deprawację już narodzonych, legalizację i patronat nad tym, co Bóg w swoim słowie nazwał ohydą i zboczeniem, wszelako pojęty zamordyzm i brak wolności słowa. Dlatego korzystając z tego, że dzisiaj jeszcze mamy wolność słowa, chcę zaapelować do wszystkich, do wszystkich, ale przede wszystkim do chrześcijan, o rozsądek i do tego, że gdy pójdziecie w niedzielę do kościoła i gdy podczas uwielbienia zaśpiewacie Bogu wszystko Tobie oddać pragnę, lub pomodlicie się modlitwą pańską bądź wola Twoja, to pomyślcie, czy to, co chcecie podpisać w urnie wyborczej, jest Jego wolą. Pamiętajcie tylko, że chrześcijaństwo to nie tylko słowa, ale przede wszystkim czyny. Czytamy o tym, czytamy o tym również w Słowie Bożym, w liście Jakuba jeden dwadzieścia dwa. Bądźcie więc wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Pamiętajmy o tym, że dzisiaj wybierając to, co wielu chrześcijan dzisiaj deklaruje się, że wybierze i nie ma z tym najmniejszego problemu, będzie bardzo wam trudno dojść z Ewangelią do kogokolwiek. Będzie bardzo trudno wam otworzyć Biblię i pokazać człowiekowi, żeby pewnych rzeczy nie robił, gdy wypowiadacie się, wypowiadacie się bardzo otwarcie, że przyklepujecie to, co Bóg nazywa złem, czyli śmierć, czyli zabójstwo.
Czyli zboczenia, wszelkiego rodzaju odpały, które, które dzisiaj jeden z kandydatów będzie ma w swojej, e, ma w swoim programie wyborczym. Jak będziecie chcieli otworzyć Słowo Boże i wyjść do kogoś i uczyć, powiedzieć mu, żeby się odwracał od grzechu, aby, aby nie postępował tak albo inaczej, mając świadomość tego, że on wie, za kim i za czym wy zagłosowaliście. Oczywiście wybór należy do każdego z nas. Ja wiem na pewno, na kogo ja nie zagłosuję. I zaznaczam to jeszcze raz. Czy drugi kandydat jest bliski mojemu sercu? Nie, nie jest. Jest, powiem więcej, jest bardzo daleki. Ale ja w jego, ale ja w jego programie nigdzie nie przeczytałem, że on będzie przychylał się do tego, żeby mordować dzieci. I nigdzie nie przeczytałem tego, że on będzie wpływał na deprawację dzieci, które, które dzisiaj są małe. Pomyślmy o tym, pomyślmy o naszych rodzinach, pomyślmy o naszych bliskich, pomyślmy o dzieciach naszych dzieci, bo decyzja, która zapadnie teraz, nie będzie tylko oddziaływywała tu i teraz. Będzie miała wpływ na, na przyszłość. Słowo Boże mówi, że my jako chrześcijanie mamy być światłością tego świata. My nie mamy się bać, my nie mamy, my nie mamy patrzeć na to, że my się teraz będziemy wstydzili naszych chrześcijańskich poglądów, że my nie powiemy naszym znajomym, że słuchaj, ja nie zagłosuję na tego, czy ja nie zagłosuję na tamtego, bo, bo nasi znajomi wytkną nas palcami. Tak, wytkną nas palcami, ale czy to nie jest cena, którą, którą warto jest zapłacić? Pan Jezus nas o tym ostrzegał, Pan Jezus o tym mówił. Więc jeśli jesteś, jeśli jesteś dzieckiem Bożym, jeśli jesteś sługą Bożym, jeśli przypisujesz sobie ten zaszczytny tytuł, zastanów się nad tym, zastanów się nad tym, co się Bogu podoba, a co się Bogu nie podoba. Tylko tyle, tylko tyle z mojej strony i pozostawiam to, pozostawiam to każdemu. Każdemu, to jest wasza decyzja. Ja wiem na pewno, ja wiem na pewno, że dla mnie, że dla mnie to, co czytam w Słowie Bożym i to, co Bóg kładzie mi na serce, nie pozwala mi na to, żeby oddać głos na, na pana Rafała. Zostawiam was z tym wszystkim. Miłego dnia.